Witajcie, moi drodzy, jak zwykle piątkowy wieczór, czas na rachunek sumienia, ignacjański rachunek sumienia. Mamy rok świętego Ignacego, rok jubileuszowy. Nagrywamy ten, ten rachunek sumienia w kaplicy świętego Krzysztofa przy Sanktuarium Najświętszego Imienia Jezus w Łodzi. To też jest kaplica prowadzona przez jezuitów, więc jak wszystkie inne miejsca, jezuickie miejsca, gdzie się sprawuje Eucharystię, gdzie się ludzie modlą, w tym miejscu też można uzyskać odpust z okazji jubileuszu świętego Ignacego, więc zachęcam do wzbudzenia takiej intencji. Zapraszam Was teraz do wspólnej modlitwy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Kochani, zapraszam Was do pierwszego kroku rachunku sumienia, w którym chodzi o to, żeby Panu Bogu podziękować za otrzymane dobrodziejstwa. Tu jest bardzo dobrze, czy Panu Jezusowi, na którego patrzymy, czy razem z Jezusem, z którym modlimy się do Ojca, możemy dziękować, po prostu przypomnieć sobie, za co jestem realnie wdzięczny. To jest moment taki, pierwszy krok rachunku sumienia. Jeśli by się okazało, że ta wdzięczność jest trudna, ona nie przychodzi do serca, to można nawet cały kwadrans szukać tych łask i za nie dziękować, już nie podążać za kolejnymi krokami, które ja będę sugerował. A jeżeli by się tak stało, że serce stanie się całe wdzięczne, to wtedy też chodzi o to, żeby trwać w tej wdzięczności. Już nie trzeba wtedy gadać na modlitwie, tylko trwać serce w serce, wdzięczne sercu przy, przy Bożym sercu. Wdzięczne serce przy Bożym sercu. Wejdźmy teraz zatem w nasze dziękczynienie.
W drugim kroku rachunku sumienia prosimy dobrego Boga o łaskę jakichś światłych oczu naszego serca, naszej głowy, o to, żebyśmy dobrze mogli skorzystać z naszej pamięci i przypomnieć sobie sytuacje, z którymi trzeba nam wrócić do Boga i przyjrzeć się im na nowo, przyjrzeć się razem z Bogiem, żeby zobaczyć, czy, czy w tych sytuacjach opowiedzieliśmy się po stronie Pana Jezusa, czy też odwróciliśmy się do Niego plecami, wybierając coś innego. Dlatego teraz prośmy o to światło. Ja powiem tę modlitwę swoimi słowami, taką albo podobną modlitwą można, możesz się pomodlić też Ty. Ojcze, w imię Jezusa proszę Cię, daj mi Ducha Świętego, Ducha mądrości, Ducha rozeznawania Twojej woli. Proszę Cię, pomóż mi zejść do głębin mego serca i rozpoznać prawdę. Przyjdź, Duchu Święty.
Trzeci krok rachunku sumienia to rodzaj takiego Bożego przeglądania naszego dnia albo ostatnich kilku dni. Z tego przeglądu tych wydarzeń wybierzmy jedną, dwie, trzy sytuacje, które są właśnie takie, że chcemy do nich wrócić. Razem z Panem Jezusem wrócić, żeby Go uwielbić, wrócić, żeby Go przeprosić, wrócić, żeby doszukać się tego, o co w tym tak naprawdę chodziło, bo jeszcze nie wiem. Dlatego poszukajmy tych wydarzeń, a potem razem z Jezusem trwajmy na takim rozważaniu, czy udało nam się w tych sytuacjach wejść w dynamikę Ewangelii, czy też z niej zrezygnowaliśmy.
Czwarty krok rachunku sumienia to trwanie w postawie albo uwielbienia, albo skruchy. Zależy, co czytamy w tych wydarzeniach, którym się przyglądamy razem z Panem Jezusem. Jeśli w tym, w tej lekturze jest wygrana woli Bożej w nas, wygrana Ewangelii, to jest czas, żeby Boga wielbić. A jeśli zrezygnowaliśmy z Ewangelii, jeśli wybraliśmy, coś się stało cenniejsze dla nas od niej, to, to jest czas, żeby przy Bogu trwać w takiej postawie: przepraszam i wybacz mi. Wybacz mi, chcę, żeby znowu między nami było, była pełna komunikacja, pełna komunia. Trwajmy teraz w tej postawie skruchy i uwielbienia. W ostatnim kroku rachunku sumienia prosimy Pana Boga o łaskę wrażliwego serca na Jego wolę, na Jego natchnienia, na Jego Ewangelię jutro albo w najbliższych dniach. Znów powiem tę modlitwę swoimi słowami, skorzystaj z niej albo powiedz ją po swojemu. Ojcze, przez Jezusa Chrystusa proszę Cię, daj mi Ducha Świętego na jutro. Daj mi Ducha Świętego na resztę mojego życia. Chcę być bardziej wrażliwy, bardziej posłuszny słowom życia, które mi dajesz. I dziękuję Ci, że jesteś dobry i tylko dobry. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Dzięki za wspólną modlitwę. Kochani, bardzo Was zapraszam do tego, żeby zajrzeć na drugi kanał, bo ten rachunek sumienia świętego Ignacego publikujemy na dwóch kanałach. Na kanale Jezuici, na kanale Mocni w Duchu. Warto zajrzeć na ten drugi i na obu zostawić kciuka w górę, nacisnąć dzwoneczek, dać też subskrypcję, także wszystkie te gesty są dla nas wsparciem. Mam nadzieję, że do zobaczenia.